Dzień dobry, dzień dobry, rynek w fantastycznym miejscu, a my oczywiście spotykamy się w kolejnym materiale z serii Pod ostrzałem, kto pyta, nie błądzi, gdzie odpowiadam na Wasze wszystkie, te zarówno trudne, jak i łatwe pytania. Oczywiście, jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu jesteś na bieżąco. Warto również zostawić łapę w górę, podzielić się komentarzem. No i oczywiście muszę przypomnieć, że wszystko, co mówię w tym materiale, to nie jest porada inwestycyjna, ja nie jestem doradcą finansowym, inwestycyjnym. Wszystko, co tu mówię, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i jeżeli to akceptujesz, możemy zaczynać. Mamy dobry czas dla Bitcoina, mamy dobry czas dla kryptowalut, więc przejdźmy sobie, słuchajcie, przez te pytania, które zostawiliście. Jest ich trochę. Dodam też, że jest to moja ulubiona seria, także nie bójcie się zadawać tych pytań, dawajcie tych pytań coraz więcej. Przypomnę, że na końcu tego odcinka oczywiście macie te osoby, które zostawiły najlepsze pytania i macie do odebrania fajne rzeczy. A sponsorem oczywiście tego odcinka jest giełda ByBit E U, więc jeżeli nie macie jeszcze na giełdzie ByBit E U w pełni regulowanej giełdzie, zapraszam Cię serdecznie do naszej ekipy. Dzięki temu część prowizji wraca do nas i możemy robić różnego rodzaju fajne akcje i wydarzenia. Pierwsze pytanie od Roberta. Co sądzi, co sądzisz o własnym chainie od RobiHood i ich planach? Jest to na pewno duże wydarzenie, natomiast no, nie odbiło się ono jakimś szerokim echem, natomiast sam RobiHood rozwija się naprawdę dobrze, wchodzi bardzo mocno na europejskie rynki. Oczywiście cała sieć ma być y, oczywiście na Ethereum, ale ma być to L dwa, a więc będą tutaj budować w oparciu o Arbitrum. Zapowiedzieli już pierwsze tokenizacje, więc moim zdaniem tutaj będzie bardzo ciekawie. To też pokazuje, że dzisiaj giganci nie tylko chcą tokenizować, ale również chcą, jeżeli ktoś ma takie możliwości jak RobiHood, tokenizować innych, więc będzie tutaj naprawdę bardzo dobrze. Kolejne pytanie, kiedy jakieś informacje o airdropie od G G trzy? Te informacje zostały już, zostały już podane. Mamy już listing tokena od G G trzy. To, co jest bardzo ważne, że ten airdrop będzie podzielony na kilka, a więc jeżeli działasz systematycznie, to być może warto dalej jest, y, działać. No i oczywiście airdrop, mm, będzie zwestingowany, a więc nie dostajemy, y, całości na początku po T G E, nie dostaliśmy nic, a więc sobie, y, czekamy. Zróbcie z Bybit, z Bybitem jakiś deal z odzieżą, czapeczki, y, do wygrania I T P i od razu wyślijcie mi jedną. Jak będą, to Ci wyślemy. Mm, czekamy na merch od Bybita, więc taki, jak na, taki na pewno będzie. Będziemy robić też spotkania, y, dla społeczności Bybit, będziemy robić spotkania dla osób, które są u nas w ekipie, a więc będzie, mm, dużo się działo. Oczywiście kolejne pytanie.
A właściwie druga część tego pytania, jak długo moim zdaniem wydłuży się kolejny cykl? Ja obstawiam okolice maja przyszłego roku. Na ten moment jest bardzo dobrze i widzimy, że to, co dzieje się w Stanach Zjednoczonych, te procedowanie tych ustaw, to wszystko powoduje, że ten cykl jest wydłużony. Same E T F przeciągnęły nam, nam ten cykl i spowodowały, że kapitał kumulował się głównie w Bitcoinie. W mojej prywatnej opinii jednak prędzej czy później Bitcoin wielu inwestorom się znudzi i kapitał popłynie do medium capów, do właśnie small capów, do large capów tych, także mm, jestem tutaj dobrej myśli jak najbardziej, natomiast powtarzam od początku, od dawna, że będzie to hossa inna i nie wierzę też, że cały rynek bardzo mocno wróci. Jeżeli chodzi o termin, no to oczywiście możemy się opierać na tym, co mamy, jeżeli chodzi o cykliczność, no ale z drugiej strony, jeżeli ten cykl ma być wydłużony, to ym, trzeba sobie coś postawić. Ja liczę na bardzo mocny ostatni kwartał tego roku, liczę, że wrzesień będzie bardzo mocny, październik, listopad, być może grudzień, rajd Świętego Mikołaja, natomiast no, ja zamierzam wychodzić systematycznie, dlatego że dlatego że większość ludzi i tak z rynku krypto nie wyjdzie, a bardzo ważne to jest to jednak, żeby te cele na tym rynku kryptowalut swoje zrealizować, a wychodzenie poziomami jest to, przynajmniej w mojej prywatnej opinii, najlepsza, najlepsza opcja. Jedziemy sobie dalej. Sporo dużych youtuberów, w tym Phil Konieczny, sprzedało część krypto, to znaczy, że już powoli kończymy cykl. Absolutnie to nie oznacza to, że ktokolwiek sprzedaje część swoich kryptowalut, to znaczy, że osiągnął swoje cele. Jeszcze raz powtarzam, znacie moją strategię od lat. Ja zawsze wychodzę z krypto poziomami, nigdy nie kupuję w jednej transakcji i nigdy nie sprzedaję w jednej transakcji. Jeżeli jakiś duży youtuber pisze o realizacji zysków, to chyba bardzo dobrze, bo znaczy, że rynek jest w takim miejscu, że po pierwsze można te zyski realizować, a po drugie, tak jak tu napisałeś, jest sprzedana część tych kryptowalut, a więc ktoś ma opracowane kolejne poziomy. Tutaj dodam, że większość ludzi nie wyjdzie ze swoich krypto, o tyle o ile Bitcoin historycznie potwierdził, że możemy zostać sobie na spokojnie, na luzie z Bitcoinem. W przypadku innych kryptowalut, tak jak wiecie, pokazuję Wam to również od dawna, jak zmienia się choćby pierwsza setka yy, właśnie CoinMarketCapu, tak? Jak się zmieniają te pozycje i że wiele pozycji tak naprawdę jest pozycjami niecałego nawet jednego cyklu, więc trzeba na to zwracać uwagę. Ja uważam, że to nie koniec i jeszcze raz podkreślam, tak jak ja sprzedawałem swojego bitcoina dużo wcześniej i też wiele osób to krytykowało, dlatego że nie rozumiało, że skoro wyznaczyłem inne gdzieś tam też wyższe poziomy, jak można zrobić pierwszą sprzedaż na takim, a nie innym poziomie. Każdy z nas ma inny portfel, każdy z nas potrzebuje kapitału na co innego. Ja byłem w takim miejscu, że też tą sprzedaż zrobiłem, więc Phil Konieczny też pewnie sprzedaje poziomami, kupował bardzo tanio, ma bardzo dobre wyjście, tylko słuchajcie, Tylko pogratulować. Co tutaj dalej mamy? Mamy tutaj pytanie dotyczące sytuacji z cłami. Okres trzymiesięczny dobiega końca. Wczoraj chyba, ja też wróciłem z urlopu, więc nie, nie śledziłem tak mocno. Mieliśmy informację, jakie te cła będą między innymi dla Unii Europejskiej. Więc no na pewno, na pewno to, co jest ofiarą tutaj tej polityki celnej, no to jest słaby dolar. Dla nas słaby dolar to nie jest dobre rozwiązanie, dlatego że większość z nas wychodzi do stablecoinów po to, żeby jednak wracać tym kapitałem na rynek i mnożyć ten kapitał. Jeżeli mało zarobimy w cyklu, kupimy dolara, który jeszcze osłabnie, no to de facto po wyjściu do dolara, jeżeli on spada, jeżeli go sprzedamy, no to na tym tracimy. A więc, a więc tak to wygląda. Jakie trzy projekty uważasz za totalnie niedocenione z ogromnym potencjałem na przyszłość? Przede wszystkim, tak jak wiecie, ja lubię grać na małych kapach, na small capach yy, i tam to rozgrywam. Jest to gra bardzo ryzykowna, o tym trzeba wiedzieć. Jest to gra dla osób, które śledzą rynek krypto i mają czas, żeby przede wszystkim rozgrywać yy, altcoiny. Yy, ja jednak bardzo mocno opieram się na Solanie, yy, wierzę w Jupitera, wierzę w Pytha. Są to projekty, które są mocne fundamentalnie. Yy, zostały pewne, może nie błędy w tokenomii popełnione, no ale trzeba wiedzieć, że było dużo inwestorów, które przez ten okres zrzucało swoje bagi i tak jak mówiłem wielokrotnie, przykład, nie wiem, Orki czy Raydium pokazał, że w momencie, kiedy, kiedy już ta tokenomia jest uporządkowana, kiedy inwestorzy z tych wczesnych rund te tokeny zrzucą, wtedy projekt może, jeżeli ma produkt i zarabia, a do takich projektów należy Jupiter, może oddychać pełną piersią. Pyth moim zdaniem też należy, natomiast muszą tutaj zrobić z tym porządek, bo są niesamowite partnerstwa, widać, jak to się rozwija. Jeżeli chodzi też o mniejsze projekty, ja będę mocno szukał na Solanie i na bieżąco też na Xie będę pisał. Jest teraz pytanie o Trumpa, na co będzie naganiał po perfumach? Słuchajcie, nie wiem, mieliśmy Trump Coina, mieliśmy Melanię, mieliśmy perfumy, więc Trump jest biznesmenem i tą hossę wykorzystuje jak najlepiej, jak najlepiej potrafi. Tak? Gdzie trzymać stablecoiny, żeby wykręcić dobry procent, czy lepiej fiaty na kontach z mniejszym ryzykiem? To zależy od tego, do czego potrzebujesz kapitału. Ja uważam, że jeżeli realizujesz swoje zyski, nie potrzebujesz tego wyjmować, to dobrze jest mnożyć swoje stablecoiny. Ja gram również na Solanie, jest cała masa projektów, masz też filmy na moim kanale, a więc możesz sobie przejrzeć, jak to, jak to mniej więcej wygląda. Można łapać oprocentowanie od pięciu do dziesięciu do nawet piętnastu procent. W Bessie tak nie będzie. To jest tak, że w hossie mamy zawsze wyższe oprocentowanie na stablach. Postaram się zrobić film, żeby to przejrzeć, bo też będę scalał swój portfel i, i podam tutaj też jakieś projekty. Czy Solana Seeker będzie trampoliną do nowego A T H, czy czeka nas Solana Summer i The Jupiter? Tak jak kiedyś powiedziałem, ja kupiłem ten telefon dlatego, że on jest taką gotową bazą osób, które potrafią korzystać z portfela, znają Solanę i może to być wykorzystywane w przyszłości, żeby na przykład przetestować jakąś grę na Solanie czy projekt, więc uważam, że sam telefon, sam aparat, jeżeli chodzi o dzwonienie, to jest absolutnie dodatek.
Uważam, że dużo dobrego dzieje się na Solanie, szczególnie właśnie te ustawy w Stanach Zjednoczonych, więc ja liczę na nowe A T H na Solanie jak najbardziej w tym cyklu. Natomiast, tak jak mówię, każde duże wydarzenie na Solanie, które powoduje mocne podbicie kursu, tak jak w przypadku Trump Coina, dla mnie oznacza, dla mnie oznacza po prostu sprzedaż, tak? Więc ja tak się staram tego trzymać. Gdybyś zaczynał od zera z tysiącem złotych, jak podszedłbyś do inwestowania w dwa tysiące dwudziestym piątym? Przede wszystkim to zależy tak naprawdę od tego, jak patrzysz na rynek krypto. Jeżeli masz tysiąc złotych i masz kwotę, która, ja to tak nazywam, nie zakłóca Twojego miru domowego, czyli możesz ją sobie zainwestować i ona nie będzie powodować tego, że będziesz czuł się źle i że Twoje decyzje będą emocjonalne, no to możesz bardziej ryzykować. Jeżeli jesteś taką osobą, która absolutnie nie ma czasu, ale masz tego tysiąca i powiedzmy miesięcznie masz jakąś kwotę, no to tutaj szedłbym w kierunku Bitcoina i w kierunku D C A, ale też znacie moje tu podejście. Ja uważam, że D C A jest po prostu lepiej robić w bessie, wtedy kiedy Bitcoin jest już ileś tam procent od swojego A T H. Ja tak ustawiłem to w tym cyklu i jestem bardzo, bardzo zadowolony. Więc tak naprawdę tu nie chodzi o kwotę, tylko tutaj chodzi o konkretny fakt. Ile masz czasu, żeby zaangażować się w rynek krypto? Ja uważam, że przed nami jednak alt season. Uważam, że alty będą rosły. Jeżeli masz trochę czasu, żeby poświęcić na research, na pilnowanie pozycji, to ja mimo wszystko, ja przynajmniej kupowałem altcoin. Jeżeli tego czasu nie masz, to tak naprawdę kwota nie ma znaczenia, systematycznie zbieraj bitcoina i w długoterminowym okresie myślę, że będzie to, słuchajcie, jak najbardziej dobra decyzja. Czy Juventus wygra Scudetto w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym dwudziestym szóstym? Trwa przebudowa drużyny, poprzednia się kompletnie nie udała, ale myślę, że jeżeli będzie to wszystko dobrze poukładane, to na spokojnie Juventus może o tego mistrza walczyć, bo nikt tutaj aż tak mocno się nie wzmocnił, tak? Natomiast no wiadomo, no, na ten moment Inter Napoli są mega zgrane, wielu piłkarzy gra razem wiele lat, więc słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie. Czy mam informację, czy inne giełdy pójdą śladem ByBit E U i będą starały się o uzyskanie y, licencji mikowskiej? Y, tak naprawdę no, te lepsze giełdy, te giełdy Tier jeden tą licencję mają. Wiele giełd nie chce iść po tą licencję, szczególnie te giełdy Tier dwa, więc y, nie ma takich informacji. Natomiast no, sporo jest tych giełd, więc jest w czym, w czym wybierać, tak? Kolejne pytanie, kiedy Twoim zdaniem zacznie spadać dominacja Bitcoina i rozpocznie się rajd dzikiego kabana na y, altach? Robiłem Wam taki film, gdzie pokazywałem Wam mniej więcej, jak to ma wyglądać, można się cofnąć do tego. Trzeba po prostu obserwować, tak? Jeszcze raz podkreślam, bo to musi być przyjść taki moment, że y, duzi gracze, którzy mają też altcoiny, bo to nie jest tak, że duzi gracze nie mają altcoinów, tak?
kiedy ten bitcoin już się znudzi i te emocje na bitcoinie nie będą już, już tak duże i wtedy być może rozpoczniemy rajd mm, dzikiego właśnie tutaj yy, kabana, tak? Jeżeli chodzi o E T F-y, jak najbardziej zgadzam się, no to one y, po części też mm, wydłużyły na, nam ten cykl, a właściwie spowodowały, że większość kapitału zostało w bitcoinie i takie są y, fakty. Jakie trzy altcoiny zachowałbyś na przyszłą hossę, gdybyś musiał je zostawić na kolejny cykl? No właśnie, nie chciałbym zostawiać tych altcoinów. Jeżeli miałbym już cokolwiek zostawić, no to te tokeny ekosystemowe, yy, czyli te tokeny, które, mm, że tak powiem, yy, cały czas gdzieś się coś buduje w danym ekosystemie, Ethereum, Solana, więc tutaj bym yy, poleciał w tym tematem. No z, Bitcoin, z częścią Bitcoina jak najbardziej też można zostać, no ale większość pozycji jest po prostu lepiej sprzedać, dlatego że nowy cykl to nowe emocje, nowe projekty, nowe teamy, nowy kapitał i ulica nie wchodzi za bardzo w stare tematy, a raczej szuka tego, co jest promowane. Gdybym jeszcze miał tutaj mocniej się zastanowić, może bym pomyślał o tokenach giełdowych, które też de facto w bessie spadają, natomiast no, dają nam możliwość po prostu systematycznego zarabiania i tu trzeba się zastanowić, czy mm, w bessie, jeżeli mniej projektów się listuje, projekty robią mniej xów, czy opłaca się trzymać te pozycje, czy nie lepiej je sprzedać, a potem odkupić i tak te akcje robić. Więc to wszystko będziemy obserwować. Na ten moment dziś trzymasz forsę w ręku. Co robisz? Czekam, bo wkrótce spadnie, wchodzę, bo jeszcze urośnie. Jest to moim zdaniem teraz dość trudny czas na wejście. Natomiast no, jeżeli ja uważam, że alt season przed nami, no to jeżeli bym nie miał altów, to bym w nie po prostu inwestował. Natomiast wybór tych altcoinów jest bardzo trudny, dlatego że jest bardzo ciężko na ten moment określić narrację, tak? Więc, więc tak to wygląda. No i zależy, w jakim terminie chcesz grać. Te pytania, które zadajecie, one zależą od wielu, wielu czynników. Tu nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Jeżeli ktoś gra w terminie długoterminowym, niech sobie kupuje bitcoina. Jest pytanie od Klamy, kiedy Ether po pięć tysięcy do dolarów? Wrzesień? <laughs> Strzelę, strzelę wrzesień, pół żartem, pół serio. Czy ma to sens płacić grube tysiące za szkolenia, żeby przez ostatnie trzy lata dowiedzieć się, że bitcoin i tylko bitcoin, a na koniec wyjść z rynku przed rajdem na nowe szczyty? Przede wszystkim moje podejście do szkoleń jest takie, że jeżeli ktoś robi szkolenia merytoryczne, to niech każdy sam decyduje. Słuchajcie, no wolny rynek polega na tym, że sami decydujemy, na co wydajemy swoje pieniądze. Z każdego szkolenia można coś dobrego wynieść. Jeżeli ktoś chce wydawać, to niech, to niech wydaje. Jeżeli chodzi o tą drugą część pytania, że na koniec ktoś wychodzi przed największym rajdem, no to ja nie słyszałem, żeby na ten moment, oprócz, <laughs> oprócz tak naprawdę mnie, a ja za szkolenia nie płacę, ktoś wyszedł tak grubo publicznie z większości swojego bitcoina, no bo ja wyszedłem z większości swojego bitcoina i zrealizowałem swoje cele w tej hossie na bitcoinie, jestem z tego dumny, zadowolony, zrobiłem o tym półgodzinny film, powiedziałem, dlaczego sprzedawałem i sprzedawałem potem też na innych wysokich y, poziomach, tak? Nikt tak naprawdę nie wie, jaki będzie szczyt, jakie będzie, jakie będzie A T H.
Mm, więc, więc tak to, tak, tak to wygląda. Y, to nie jest tak, że Bitcoin i tylko Bitcoin. Na altach można było bardzo dobrze już zarobić i uważam, że jeszcze y, sporo altcoinów będzie miało swoje pięć minut w tym y, cyklu. Natomiast oczywiście rzeczywiście sporo altcoinów nie urosło i już nie wróci, y, więc takie też są fakty. No ale tak też było, słuchajcie, w poprzednich, y, w poprzednich cyklach. Na dzisiaj chyba na tyle. Nie widzę więcej pytań. Zapraszam wszystkich, wspierajcie Kryptoekipę, wspierajcie mnie, zarejestrujcie się na giełdzie ByBit kropka E U, dzięki temu giełda przeznacza nam część prowizji, a tam macie cały czas bardzo ciekawe bonusy w zakładce Rewards Hub. Teraz oczywiście widzicie te osoby, które zadały dobre pytania w poprzednim materiale, w kolejnym wybierzemy za ten materiał. Życzę wszystkim fantastycznego dzionka. Mam nadzieję, że widzicie się z nami na spotkaniach Kangi na żywo. Jeżdżę tam specjalnie dla Was, nie zawsze mi się chce, ale wiem, że muszę, uwielbiam z Wami rozmawiać, wymieniać się poglądami, także że będzie niesamowicie. A teraz creme de la creme i słyszymy się w kolejnym odcinku. Pozdro, Krypto Polska.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Boli cię to? Boli cię to! Tu cię boli, w serduszku!
Nie no, to niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, idź pan w chuj.